To nie jest Jennifer Lawrence na plakatach. To Hayley Bennett. No, co prawda wiem to już od dawna, bo film już miał dawno temu premierę w Stanach. U nas zresztą od chyba sierpnia był na pokazach prasowych i no generalnie rzecz biorąc już miałem czas, żeby się zaznajomić z tym faktem, ale jak pierwszy raz zobaczyłem plakat, mówię, o, nowy film Jennifer Lawrence. Klikam w necie, co to jest i okazuje się, że to nie Jennifer Lawrence. Zaskoczenie. Swallow, czyli Niedosyt. To film napisany i wyreżyserowany przez debiutującego na dużym ekranie Carlo Mirabelli Davisa, który opowiada historię granej przez Hayley Bennett Hunter, która świeżo po wyjściu za mąż w nowym domu nie może oprzeć się pokusie połykania różnych przedmiotów. Brzmi to dziwnie, bo jest to ciężkie do skategoryzowania kino artystyczne, które ma w sobie trochę metafor, tajemnicy i czegoś takiego nietuzinkowego. I muszę powiedzieć, że jest to całkiem niezły art house, dający mi wiele skojarzeń filmowych. Będę musiał tak naokoło lecieć, bo jednak nie chcę nic nikomu spoilerować. Nawet mogę już teraz powiedzieć, że to jest film, którego... Znaczy, ta recenzja będzie bezspoilerowa, ale to jest film, który naprawdę jest tak nieoczywisty i taki w stylu o co tu chodzi, że no cokolwiek bym nie powiedział, można uznać za jakiś tam spoiler. Więc jeśli ktoś tak chce całkowicie w ciemno, no to miejcie to na uwadze. Bo czasem jakaś mała sugestia komuś wystarczy, żeby zepsuć zabawę, tak? No w każdym razie myślałem momentami o Truman Show. E, natomiast to jest bardzo daleki strzał. Polański i dziecko Rosemary to jest film, który no naprawdę to przywodzi na myśl. Obserwujemy młodą, delikatną dziewczynę, która jest ciągle sama w pięknym domu, gdy jej mąż pracuje i mamy element ciąży, mamy motyw tego, że wszyscy obok niej bardzo o nią dbają, ale cały czas się zastanawiamy, jakie tak naprawdę oni mają zamiary. Hmm? Kto tu jest dobrym lub czarnym charakterem? Czy w ogóle są tacy? Jakby o co tu chodzi reżyserowi, tej bohaterce, innym bohaterom? No właśnie, w ten film wchodzimy troszeczkę jak w taki Parasite Bong Joon-ho, żeby daleko nie sięgać. Zresztą ten dom, który tutaj jest y, najważniejszym miejscem, w którym dzieje się akcja, podobnie jak u Bong Joon-ho, też jest bohaterem filmu i jego kluczowym elementem. I od początku mam to porównanie w głowie do Parasite'a w stylu: no niby tak wiemy, co się dzieje, niby rozumiemy, co bohaterowie robią i tak dalej, ale generalnie totalnie nie rozumiemy, w jakim, jakie, gdzie to zmierza. Quo vadis w filmie. I właśnie wtedy ten film był dla mnie najlepszy. Wtedy, kiedy nie do końca wiedziałem, czym on jest i o co chodzi twórcy. Ta tajemnicza, artystyczna zabawa gatunkami, pewnymi kliszami, w pięknym wizualnie stylu jest zdecydowanie jego najmocniejszą stroną. I niestety trzeci akt filmu wszystko rujnuje. Znaczy, może przesadzam, ale to jest film, który naprawdę kolejny z typu duże plusy, I taki po prostu, takie, takie drapanie po tablicy, jak dla mnie, scenariuszowe czy filmowe. Ponieważ tak jak mówię, pierwsza godzina filmu to są jakieś metafory, symbolika, domysły, atmosfera, prawda? Takie wow, aż się chce po prostu w tym siedzieć i o tym myśleć. Szczególnie, że pięknie to wygląda. Potem wychodzimy całkowicie z zagadek, metafor, alegorii i po prostu mamy... Chodziło o to. No i co gorsza, jeszcze potem sobie posłuchałem wywiadów z panem reżyserem, no i, no i po prostu popsuł mi on zabawę. I mam tutaj po prostu rozkminę zupełnie tę samą, co miał Mike Stoklasa z Red Letter Media przy okazji filmu Mother od Darrena Aronofsky'ego. I stwierdziłem, że puszczę wam tutaj po prostu z minutę, przetłumaczę z napisami. Pamiętajcie, że to jest wyjęte z kontekstu, pamiętajcie, że są dwa trolle, najlepszy kanał na YouTubie o tematyce filmowej, oczywiście, ludzi trolujących. I chcę przytoczyć jego rozkminę i ich rozmowę, yy, głównie dla, nie tylko dlatego, że po prostu uwielbiam ich i jak mogę przytoczyć, to przytoczę, bo to lubię, ale też dlatego, że oddaję to całkowicie to, co myślę o tym filmie i nie będę w ten sposób musiał spoilerować niedosytu.
I, uh, I've seen a number of Darren Aronofsky films, but uh, I've never, I've never seen him or heard him speak.
Have you now, after seeing this film, have you looked in interviews? Does it explain a lot?
Yes. Yes. I thought his name was so, it's like, it was like foreign and exotic, like Darren Aronofsky. And I just pictured some like,
No, he's just like this pretentious douchebag.
he, you know what? I was like, oh my God, he sounds like, like a Brooklyn cab driver.
And it starts off as one type of movie, and then you think it's that type of movie, and then it shifts and it becomes another type of movie, and then it shifts and becomes another type of movie.
Yeah, I mean, I, I thought about, I make a movie about the earth or something. And uh, I put some uh, religious shit in there. There's this thing called the Bible, and it's got a bunch of stories. Uh, uh, your fare's twenty-two dollars. The, the, like the nonchalant kind of way. I was like, don't talk about it. Don't make this movie Mother, and just don't do any press for it. Be mysterious, dude.
Well, that's, that's...
Don't say anything. It's, I made a movie. I, I guess uh, Jennifer Lawrence is like Mother Earth or some <laughs> shit. And I turned the camera on and I said, do something.
It, it really puts the movie in perspective, doesn't it?
It does.
Yeah.
Uh, when I started working on the film, I really wanted to make this kind of allegory about Mother Nature.
Oh no, the, the veil has been shredded around Darren Aronofsky and his, and his mysterious ar- artistic genius.
So.
Um, now I know it's just a con job.
<laughs> Uwielbiam po prostu Mike'a Stoklasę, Jaya Bauma, cały ten kanał. Mua. No ale w każdym razie chociaż pamiętajcie, że wyjęte z kontekstu, nie? Natomiast dokładnie ta sama sytuacja jest przy tym filmie, czyli wyobrażałem sobie tego reżysera, takiego jakiegoś artystę, <laughs> jak to Mike pokazuje. I no, oczywiście nie mówię, że on nie jest artystą, widziałem jego jeden film i to, że ktoś ma jakąś wizję od początku i proste wyjaśnienie swojej historii, to nie znaczy, że to jest od razu źle, jakby wiecie, dogmatycznie, ale chodzi o to, że ten film mnie fascynował i wciągnął swoją nietuzinkową, poniekąd metaforyczną, dziwną i tak dalej fabułą, do której nie wiedziałem do końca, o co chodzi. A te wszystkie wyjaśnienia, które są w wywiadach i które, i które są na końcu filmu tak naprawdę, bo ten film, mówię, no zmierza w jakimś tam konkretnym kierunku, są po prostu moim zdaniem słabe. Nie tylko, że mniej ciekawe już z natury, ponieważ zagadka znika, jest takie, aha, chodziło o to, ale też wyjaśnienia i to, w, jaki, w jakim kierunku prowadziły pewne wątki, szczególnie bohaterów drugoplanowych, po prostu mnie zawiodły, ponieważ na początku myślałem, jak to powiedzieć, wszystko bez spoilerów, na początku myślałem, że stereotypowe, kliszowe, wręcz szablonowe zachowania i ta historia, ale zachowania tych drugo, drugoplanowych bohaterów poprowadzą w jakimś ciekawym kierunku, tymczasem poprowadziły w absolutnie nudnym kierunku. I mam, miałem poczucie, jakie jakby w związku z wyborami pewnych bohaterów i ich zachowaniem, że cała sytuacja została absolutnie zmarnowana. No bo jak wchodzimy w seans w ciemno, na początku widzimy dziwną, właśnie lekko szablonową sytuację, gdzie nasza bohaterka jest w tym przepięknym domu, ma bogatego, przystojnego męża z takiej wysoko postawionej rodziny, wiecie, wyższa klasa, bogaci i tak dalej. I od początku coś nie gra. Od początku patrzymy na zasadzie ojojoj, coś w tym obrazku jest nie tak, jest, jest dziwna atmosfera przy obiedzie, niby wszystko jest okej, niby normalnie rozmawiają, niby ona się normalnie zachowuje, niby się kochają i w ogóle, ale coś, coś jest nie tak. Tymczasem film niestety nie wyewoluował w żadną ciekawą stronę. Tymczasem film niestety nie wyel... Tymczasem film niestety nie wyelo... Wy... wyewoluował. Tymczasem film niestety nie wyewoluował. Natomiast jeśli chodzi o główną bohaterkę, są pewne interesujące elementy, do jakich ta fabuła prowadzi, ale znowu są one zbyt kawa na ławę, moim zdaniem, podane nam na tacy. No i w to wszystko jest wpisany wątek wręcz tytułowego schorzenia, które ma bohaterka. No swallow po angielsku to między innymi połykać. I ona właśnie na naszych oczach zaczyna brać do buzi różne przedmioty. Typu małą kulkę, jakąś taką, nie wiem, marmurową czy jakąś, szpilkę, baterię, no takie jakieś małe przedmioty i zaczyna potem je, jak już przejdą całą drogę, kolekcjonować. I wreszcie na dużym ekranie ktoś może mnie godnie reprezentować, mnie i moje hobby. <laughs> Nie, żartuję, moim hobby jest alkoholizm. No ale muszę powiedzieć o tym wątku, że pomijając jego metaforyczną warstwę, nawet na poziomie dosłownym, tutaj reżyser kapitalnie buduje taką horrorową atmosferę, że czujemy się nieswojo, jak patrzymy, jak ona bierze do buzi jakieś takie małe rzeczy i to jest mm, oczywiście mistrzowskie wykorzystanie tego, co wielu reżyserów filmów horrorowych i tego typu zapomniało w dzisiejszych czasach, czyli że nasza wyobraźnia jest naszym największym wrogiem, a ich sojusznikiem. I ten film no nie pokazuje nam, nie wiem, jej wnętrzności, jakie tam coś się z nią dzieje. Po prostu w spokoju widzimy, jak ona coś połyka i co najwyżej słyszymy. Tutaj miksowanie dźwięków w tym filmie jest na bardzo wysokim poziomie i wszystkie dźwięki jakiegoś takiego mlaskania i innych tego typu rzeczy naprawdę są bardzo wyraźnie słyszalne, nie przez przypadek. I naprawdę te sceny były ciężkie do oglądania, mimo że patrzymy na aktorkę, która siedzi i robi <laughs> To jest dosłownie tyle, a oglądałem to po prostu skręcony, jakbym nie wiadomo jaki body horror oglądał, wiecie, na zasadzie, no a nie musiało być flagów na ekranie, także wszyscy ci reżyserowie tych Pił siedemdziesiąt pięć i tak dalej powinni po prostu robić notatki. No i muszę powiedzieć, że nasza główna aktorka mi się podobała, aczkolwiek czytałem już w necie, że to jest jakaś w ogóle niesamowicie wielka i tak dalej rola i muszę powiedzieć, że nie, no jest okej, przekazała wszystko, co miała przekazać w tym filmie, natomiast nie wiem, nie, nie hejtuję jej, nie? Była okej. W sensie w wielu momentach, kiedy jakby czułem to, co ona czuje, pomimo że to były dziwne emocje, szczególnie ta jej pokusa z tym połykaniem rzeczy, ale jakoś na dłuższą metę no nie powaliła mnie ta rola, może tak to ujmę. Może dlatego, że reżyseria i zdjęcia przykuły moją uwagę dużo bardziej niż jej performance, bo przez pierwszą godzinę pan Mirabella Davis tworzy naprawdę niesamowitą atmosferę i aurę. Naprawdę ta reżyseria była po prostu zaczepista. Razem ze swoim operatorem kamery tworzą oni po prostu jeden przepiękny kadr za drugim, gdzie to, jak kręcą naszą bohaterkę w każdym kadrze, z której strony, jak w kontekście otoczenia, no to po prostu było fascynujące i nietuzinkowe. Oraz cała ta wspaniała po prostu zabawa kolorem, gdzie czasem mamy ujęcia monochromatyczne, czasem dwukolorowe, a gdy na przykład nastrój bohaterki się zmienia i na przykład mamy pełen miszmasz barw. Szkoda tylko, że wszystko to po prostu pff, jak bańka przez okno, spowodowane trzecim aktem. Ja może trochę przesadzam, podejrzewam, że w większości osób ten, jakby to nie będzie aż tak, yy, aż taki zawód, w sensie, no nie wiem, po prostu mi się nie podobała ta końcówka, naprawdę. Ten film, jakby jego mocną stroną była, było to, jak wygląda i to, jak jest tajemniczy i potencjalnie metaforyczny. Dosłowność po prostu zabiła całą moją ciekawość w tym filmie, szczególnie, że końcówka po prostu i to, w jaką stronę poszli praktycznie wszyscy bohaterowie, wydało mi się głupie. <laughs> Ode mnie Swallow dostanie siedem na dziesięć i ja powiem szczerze, że czuję niedosyt. Dobra, to nie jest moja najdumniejsza chwila, ale z drugiej strony weźcie pod uwagę, że nie padł tutaj żaden seksualny dowcip o połykaniu i braniu czegoś do buzi, więc jakby hej, <laughs> bądźmy uczciwi, mogło być gorzej. Czuję niedosyt. <laughs> Ktoś słusznie rozpoznał, że to jest śmiech Jima Carrey z Ace Ventury chyba. W każdym razie czekam na wasze opinie, polecam sprawdzić ten film. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.